Nazywam się Weronika Chańska i jestem adiunktem w Zakładzie Filozofii i Bioetyki Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum. Z wykształcenia jestem filozofką, specjalizuję się w bioetyce, co oznacza, że interesują mnie etyczne problemy, które pojawiają się w medycynie i naukach biologicznych. Przez kilka ostatnich lat interesowało mnie poradnictwo genetyczne towarzyszące diagnostyce prenatalnej. Stawiałam różne teoretyczne pytania dotyczące tego poradnictwa, sposobu, w jaki jest udzielane, tego, jakie są profesjonalne standardy w tym zakresie. I te teoretyczne pytania w pewnym momencie zaprowadziły mnie także do poradni genetycznych. Byłam w poradniach genetycznych w kilku miejscach w naszym kraju. Miałam okazję obserwować pracę pracujących tam lekarzy i lekarek, a także miałam niezwykłą okazję rozmawiać z pacjentkami, które przyszły po to, żeby diagnostykę prenatalną wykonać. I te swoje obserwacje, przemyślenia i refleksje zawarłam w książce, którą chciałam Państwu gorąco polecić. Książka nosi tytuł Nieporadność systemowa. Praktyka poradnictwa genetycznego towarzyszącego diagnostyce prenatalnej. Jest to książka filozoficzna, która stawia pytania o system poradnictwa genetycznego w Polsce. Przez filozoficzna rozumiem taka, która nie poprzestaje tylko na opisie tego poradnictwa, sposobu jego organizacji, choć w książce też Państwo znajdziecie wiele informacji na ten temat. Będzie dużo opowieści o historii, o pierwszych próbach prowadzenia tego poradnictwa i samej diagnostyki prenatalnej w Polsce, o tym, jak później przerodziło się to w program badań prenatalnych, o tym, jakie są teraz standardy i przepisy w tym zakresie. Ale właśnie z filozoficznej ciekawości nie poprzestanę na opisie faktów, tylko pytam o pewne ukryte założenia, o przemilczane przesłanki, o pewne wybory normatywne, których dokonali twórcy tego programu i które wiele, wiele lat później, dzisiaj wciąż w dalszym ciągu ten system kształtują i wpływają na to, z czego, na jakich warunkach i w jakim zakresie pacjentki mogą skorzystać. Książkę nazwałam Nieporadność systemowa, taki jest tytuł i w moim przekonaniu on bardzo dobrze oddaje to, co zobaczyłam. Jest takim zwięzłym podsumowaniem jakby mojej opinii na temat programu badań prenatalnych w Polsce, który w teorii daje pacjentkom dostęp do badań prenatalnych i zakłada, że badaniom tym będzie towarzyszyło poradnictwo genetyczne.
ale który w wielu miejscach jest w pewnym sensie niedoskonały. Badania w teorii są, porady w teorii są, ale nie zawsze i nie wszędzie wszystko działa tak, jak powinno. W wielu więc momentach ten system jest właśnie nieporadny. Coś próbuje się robić, ale nie zawsze to wychodzi, czy nie zawsze odpowiada potrzebom i oczekiwaniom pacjentek. I o tym właśnie jest ta książka i stąd właśnie wziął się jej tytuł. Przede wszystkim jednak dla mnie ta książka jest opowieścią o lekarzach, lekarkach pracujących w poradniach i opowieścią o pacjentkach, polskich kobietach, które zdecydowały się wykonać diagnostykę prenatalną i które musiały się nauczyć, jak poruszać się w tym dosyć nieprzejrzystym systemie, w jaki sposób znaleźć kogoś, kto zechce udzielić im porady, kto zechce wykonać badanie prenatalne, kto zechce pomóc im zrozumieć wyniki, jakie zostały uzyskane. I to właśnie rozmowom z tymi pacjentkami poświęciłam w książce bardzo dużo uwagi. Były moimi przewodniczkami po tym systemie. Były też osobami, do których w trakcie tych badań nabrałam bardzo, bardzo dużo szacunku i ciepła. Osobami, które zostały często jakby w pewnym momencie wrzucone w ten system i dosyć szybko musiały nauczyć się po nim nawigować. Jest to opowieść więc o kobietach dzielnych, zaradnych, odważnych, o kobietach, które stanęły przed trudnymi często wyborami, które miały siłę i odwagę, by tych wyborów dokonywać. Wydawca poprosił mnie, abym powiedziała, dla kogo jest ta książka. I myślę, że ja założyłam dosyć szerokie grono odbiorców. Myślę, że mogłabym powiedzieć o takich trzech grupach, które mam na myśli. Po pierwsze, bardzo by mi zależało na tym, aby tę książkę przeczytali wszyscy lekarze i lekarki, genetycy i ginekolodzy. Myślę, że mogą potraktować ją jako swoistego rodzaju lustro, w którym zobaczą siebie, swoją własną praktykę, pewne standardy profesjonalne i założenia i skonfrontują z pewną rzeczywistością, z tym, jak owe standardy de facto są realizowane w praktyce. Mam nadzieję, że dzięki tej lekturze lepiej zrozumieją swoją profesję, bardziej krytycznie podejdą też do tego, co robią. I mam nadzieję, że staną się lepsi w swojej pracy, będą lepiej i efektywniej pomagać swoim pacjentkom.
Drugą grupą odbiorców, którą mam na myśli, są badacze i badaczki z zakresu nauk społecznych. Myślę, że socjologowie, antropologowie znajdą wiele ciekawych rzeczy w tej książce. Bardzo starałam się, żeby zostawić w niej mnóstwo materiału źródłowego, czyli wprost wyjętych z życia cytatów i wypowiedzi, z nadzieją, że ktoś później do tych wypowiedzi nawiąże, że weźmie je sobie i że uczyni z nich dalszy użytek. Bardzo by mi zależało, żeby ta książka była książką żywą, żeby ludzie, którzy ją przeczytają, postawili sobie swoje własne pytania, być może zupełnie inne niż te, które ja stawiałam, by mm, użyli tego, co ja mogę im przynieść do pójścia swoją własną drogą, poprowadzenia swoich własnych badań. I wreszcie trzecia, chyba najszersza grupa odbiorców. Myślę, że jest to książka dla każdego. Ja ją, kiedy ją pisałam, bardzo się starałam, żeby napisać książkę dla tak zwanego zwykłego człowieka. Więc starałam się ją pisać w sposób jasny, precyzyjny, unikając naukowego żargonu. Chciałam, żeby mogła ją przeczytać swobodnie i z przyjemnością każda osoba, nawet taka, która nie zajmuje się w sposób zawodowy ani bioetyką, ani genetyką czy ginekologią. W tej książce także starałam się opisać i wytłumaczyć wiele metod, które są używane w czasie diagnostyki prenatalnej, pokazać różne zawiłości metodologiczne tych badań i w miarę możliwości przekazać czytelnikowi taki uproszczony schemat podejmowania decyzji, racjonalnych wyborów w gąszczu różnych testów, które są dostępne na polskim rynku. Tak więc mam nadzieję, że dla wszystkich z Państwa, którzy myślą o powiększeniu rodziny i zastanawiają się nad wykonaniem badań prenatalnych, także w tym zakresie ta książka będzie pomocna. Mam nadzieję, że dzięki niej Państwo będą czuli się swobodniej, Państwo będą czuli się bardziej poinformowani i bardziej wolni w wyborach, których będą mogli Państwo dokonywać, że będą Państwo dokonywali ich świadomie i zgodnie z własnymi przekonaniami i wartościami. I na koniec, zgodnie z zapowiedzią o tym, że chciałabym, żeby to była książka żywa, polecając tę książkę Państwa uwadze, chciałabym także zachęcić do kontaktu ze mną tych z Państwa, którzy ją przeczytają i zechcą podzielić się swoimi opiniami na jej temat. Będzie mi bardzo miło usłyszeć to, co Państwo o niej sądzą i czy rzeczywiście udało mi się te swoje założenia zrealizować. Także bardzo proszę o kontakt. Mój adres mailowy znajdą Państwo na stronie Zakładu Filozofii i Bioetyki Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego.